W Konsulacie Generalnym odbyło się spotkanie z nowym ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej na Ukrainie. Bartosz Cichocki uzyskał nominację na stanowisko 8 marca. Przybył na spotkanie z lwowskimi Polakami bardzo szybko, dokładnie miesiąc później.
Miesiąc temu misję w Kijowie ambasadora Rzeczypospolitej na Ukrainie. Wcześniej pracowałem w Warszawie jako podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Wywodzę się w ogóle ze środowiska eksperckiego zajmującego się Wschodem, z Ośrodka Studiów Wschodnich, też byłem związany z Polskim Instytutem Spraw Międzynarodowych.
Konsulat Generalny RP we Lwowie zaprosił przedstawicieli polskich organizacji, stowarzyszeń, klubów i mediów z Lwowa. Konsul generalny Rafał Wolski zapowiedział kolejnych polskich liderów, którzy mówili o działalności swoich organizacji. Wielu z nich życzyło sukcesów w czasie odbywania nowej misji na Ukrainie.
Bardzo pozytywne, bardzo dziękuję za to spotkanie. To była opowieść i o aktywności zespołów tańca i pieśni, i sportowych, i tych towarzystw, które zajmują się opieką nad zabytkami, w tym cmentarzami, i działalność teatralna, i działalność dziennikarska, prasowa. Ogromny bodziec i tak powiedziałbym, no, przeżycie imponujące dla człowieka, który tutaj zaczyna dopiero pracę.
Nowy ambasador zapewnił obecnych o swoim wsparciu.
Polskość jest tak silnie zrośnięta z dziedzictwem ukraińskim, że trudno sobie wyobrazić, aby jakikolwiek dyplomata polski pracujący na Ukrainie, czy to w Kijowie, czy w Charkowie, czy w Odessie, czy w Łucku, Lwowie, nie czuł się zobowiązany i nie czuł w swojej misji szczególnej odpowiedzialności za wsparcie kultury polskiej, dziedzictwa polskiego materialnego, niematerialnego, stowarzyszeń Polaków i to będzie też z pewnością bardzo istotny element mojej misji.
Spotkanie z ambasadorem Bartoszem Cichockim odbyło się 8 kwietnia. Lwowscy Polacy przyjęli nowego ambasadora z dużą sympatią.